Ternery, zarobiliśmy z samych wejściówek 35 tysięcy dolarów.
Di Stefano stayed 4 years in Colombia with Millonarios before signing for Real Madrid.
Zanim przeszedł do Realu Madryt, Di Stefano przez 4 lata był w Kolumbii w Millonarios.
It's an epoch in Colombian football that has become known as El Dorado.
Ten okres w kolumbijskim futbolu zaczęto nazywać epoką El Dorado.
Ballet azul, quiere decir que vestíamos de azul y pantalón blanco y medias azul.
Balet w błękicie. Byliśmy ubrani na niebiesko, z białymi spodenkami i niebieskimi getrami.
Y eran como si fueran en el teatro unos bailarines. Un equipo
Byliśmy jak tancerze w teatrze. Mieliśmy wspaniałą drużynę.
The city of Cali was the home to the second boom in Colombian football in the 1980s.
Cali było kolebką kolejnego boomu w kolumbijskim futbolu w latach 80.
Club America won 5 consecutive championships and reached the final of the Copa Libertadores 3 times.
Klub Ameryka 5 razy z rzędu wywalczył mistrzostwo i trzykrotnie dotarł do finału Copa Libertadores.
Cuando el Estado no hace presencia, entonces hay un vacío, y ese vacío existía y no se puede negar.
Kiedy państwo przestaje funkcjonować, tworzy się próżnia. Coś musi je zastąpić.
Entonces el dinero que tenía el narcotráfico encontró ese vacío y entró a manejar ese vacío que había, y lo que fue aportar dinero al fútbol, y eso hizo que también que el fútbol se desarrollara mejor.
To niezaprzeczalne. Pojawiają się pieniądze z handlu narkotykami, które zaczynają zalewać kraj. Pieniądze trafiają też do futbolu i pomagają mu się rozwijać.
In Medellin, gang warfare was rife, as drug cartel money became the lifeblood of the city.
W Medellin wojny gangów były na porządku dziennym. Pieniądze kartelu narkotykowego przyniosły miastu krew.
It was in this environment that Andres Escobar, who played for the local club Atletico Nacional, met his death.
To właśnie w takim środowisku André Escobar, który grał w miejscowym Atletico Nacional, spotkał swoją śmierć.
Pues yo la verdad, desde que he estado en el fútbol no conozco que los carteles estén involucrados en los equipos que yo he estado.
Kiedy grałem w piłkę, nie miałem pojęcia, że kartele działają w klubach, w których występowałem.
In 1989, at the El Campín Stadium in Bogota, Atletico Nacional became the first Colombian team to win the Copa Libertadores.
W 1989 roku na stadionie El Campín w Bogocie Atletico Nacional jako pierwszy kolumbijski klub sięgnął po Copa Libertadores.
Coached by Maturana, both Escobar and Higuita scored crucial penalties in the shootout against Paraguay's Olimpia.
Prowadzeni przez Maturanę Escobar i Higuita wykorzystali decydujące rzuty karne w meczu przeciwko paragwajskiej Olimpii.
Colombia campeón de América, Nacional campeón de América, Colombia campeón de América, Colombia campeón de América, Colombia campeón continental, Colombia campeón continental, mi patria, mi patria querida, Colombia campeón continental.
Po raz pierwszy w historii kolumbijskiego futbolu wygrywamy Copa Libertadores.
In the 1993 World Cup qualifiers, Colombia achieved an historic 5-0 win over Argentina in Buenos Aires.
W 1993 roku w Buenos Aires Kolumbia odnosi historyczne zwycięstwo 5-0 nad Argentyną w kwalifikacjach do Mistrzostw Świata.
Faustino Asprilla scored twice.
Faustino Asprilla trafia dwukrotnie.
This signaled the arrival of Colombia as a South American superpower.
To oznacza, że Kolumbia jedzie na mistrzostwa jako południowoamerykańskie supermocarstwo.
Y todos, incluyendo a Pelé, se atrevieron a decir, no, Colombia va a pelear el título del mundo.
Każdy, nawet Pele, mówił, że Kolumbia będzie walczyć o Mistrzostwo Świata.
Y la gente lee, y la gente oye, y la gente se convence de que sí, que vamos a ser campeones del mundo.
Gdy ludzie to słyszeli, nabierali przekonania, że możemy zostać mistrzami.
In the first match at the World Cup, Colombia came back down to earth with a thud.
W pierwszym meczu Kolumbia została brutalnie sprowadzona na ziemię.
After the defeat against Romania, the team received death threats.
Po porażce z Rumunią piłkarzom grożono śmiercią.
Que iban a matar a Maturana, a la familia de Hernán Darío Gómez, que era el asistente de él, y al jugador y todo.
Było wiele pogróżek. Chciano zabić Maturanę, rodzinę jego asystenta, jednego z piłkarzy.
Hubo muchas amenazas.
I tak nasze marzenia się skończyły, bo po tych wszystkich groźbach, po tym co się stało, przestaliśmy myśleć o futbolu.
Y ahí fue que el sueño de nosotros terminó, porque con las amenazas y con todo lo que pasó, ya dejamos de pensar en fútbol, sino en nuestra salud, en nuestra familia.
Zaczęliśmy martwić się o siebie i swoje rodziny.
At the end of the 20th century, no other country in South America was suffering as Colombia was.
Pod koniec XX wieku żaden inny kraj w Ameryce Południowej nie znajdował się w takim chaosie jak Kolumbia.
The drugs trade had left the cities lawless and much of the countryside in the hands of rebel armies.
W miastach panowało bezprawie, rozkwitał handel narkotykami, państwo było w rękach wojsk rebelianckich.
Y en la mitad hay un pueblo absorto que no sabe para dónde coger, que de pronto no sabe de dónde vienen las balas, pero que cree mucho en su país y que siente que un día esto se va a mejorar porque creo que el país merece una mejor vida que la que está viviendo.
Pośrodku tego wszystkiego są ludzie, którzy nie wiedzą, do kogo się zwrócić o pomoc i z której strony nadleci kolejny pocisk. Ale oni wierzą w swoje państwo i czują, że sytuacja ulegnie poprawie, bo ludzie w tym kraju zasługują na lepsze życie.
The 1990s did, however, provide the world with some of the best images of South American football, of a game where the passion is difficult to match anywhere in the world.
W latach 90. futbol południowoamerykański dostarczył światu wielu wrażeń i niezapomnianych momentów. Taką pasję w grze trudno było zauważyć gdziekolwiek indziej na świecie.
In 1996, Argentina's River Plate won the Copa Libertadores for the second time, beating Colombia's America Cali.
W 1996 roku argentyński River Plate zdobył po raz drugi Copa Libertadores, pokonując kolumbijski zespół America Cali.
As soon as Hernan Crespo had scored the winner, he was off to Europe, like most of the best South American talent.
Po tym jak Hernan Crespo strzelił zwycięskiego gola, znalazł się w Europie. Podobnie zresztą jak większość talentów z Ameryki Południowej.
But always more seems to emerge.
Tyle, że w ich miejsce zawsze pojawiały się kolejne.
Pero yo creo que el fútbol argentino,
Myślę, że źródło talentów futbolu argentyńskiego nigdy się nie wyczerpie.
nosotros decimos que tiene una cantera inagotable. Acá, qué sé yo, vende a todos y siguen apareciendo.
I nawet jeśli jeden wspaniały piłkarz wyjedzie, zaraz znajdzie się ktoś na jego miejsce.
Ese no es un problema para nosotros.
Dla nas nie stanowi to więc żadnego problemu.
Argentina remains the most successful country in the history of the Copa Libertadores.
Argentyna pozostała najbardziej utytułowanym państwem w historii rozgrywek Copa Libertadores.
By the time of Boca Juniors' appearance in the 2001 final, they had 18 titles to their name, compared to the 11 of Brazil and the 8 of Uruguay.
Do czasu występu Boca Juniors w finale w 2001 roku Argentyna miała w swoim dorobku 18 tytułów, podczas gdy Brazylia 11, a Urugwaj 8.
That penalty miss gave Boca their fourth title and Argentina their 19th.
Ten niewykorzystany rzut karny sprawił, że Boca sięgnęli po swój czwarty tytuł, przynosząc tym samym 19.
The beaten finalists, Cruz Azul, represented a country making their first appearance, Mexico.
triumf Argentynie. Pokonani finaliści Cruz Azul reprezentowali kraj, dla którego był to pierwszy występ. Meksyk.
With a population nearly three times that of Argentina, Mexico have a disappointing record in world football.
Z liczbą mieszkańców blisko trzykrotnie większą od Argentyny, Meksyk rozczarowuje, gdy patrzy się na jego piłkarski dorobek.
Isolated, they remain in the weak Central and North American Confederation, but in the 1990s started to take part in South American competition.
Będąc w izolacji, pozostawał w słabej strefie CONCACAF, ale w latach 90. zaczął brać udział w Mistrzostwach Ameryki Południowej.
México participa en su campeonato local.
Meksyk